Z góry trochę?
Mhm.
A jak widok tutaj z tyłu?
Pluszki widać do tego, do mewki.
O kurde, serio?
No.
O ja, cały syf będzie widać w parapecie.
<laughs> I ten piórnik.
No, wszystko będzie widać, matko. Zobaczymy, co na tym ale tanio mają. A weźmy, zobaczymy. Ostrość mamy. Wiem, że w poprzednich filmach ta ostrość czasami kulała i w tym momencie będzie to ostatni film z unboxingu w tym roku. Myślę, że zaskoczenie będzie spore. Mam nadzieję, że tak będzie. Otwieramy, moi drodzy. Będzie to godne pożegnanie roku i będzie bardzo ważne ogłoszenie za chwilę. Nie będę tutaj wam e, przedłużał oglądania, ponieważ są tutaj bardzo ważne rzeczy do omówienia. No i dobra, słuchajcie, otwieramy, a będzie to przed wami, to co pewnie będziecie widzieli w tytule filmu. Tak jest, pewnie już zdążyliście zauważyć wcześniej, moi drodzy. Dobra. Moi drodzy, jest to Shenmue trójka. Jest to Shenmue trzy. Zamówiłem sobie, ponieważ postanowiłem uzupełnić kolekcję tego oto kultowego klasyka. Dałem za to tyle. Był to zakup troszeczkę przemyślany, trochę nie. Planowałem wstępnie po premierze kupić w listopadzie miesiąc temu, ale stwierdziłem, że na razie poczekam, może te ceny będą niższe odrobinę i się tak złożyło, że akurat jest niższa cena i to dosyć ciekawa. Dziwi mnie tylko, że to jest wydanie niemieckie, przynajmniej pudełka. Przynajmniej pudełko jest w wydaniu niemieckim, ale gra jest w języku angielskim i tak, czyli nawet nie będzie tego polskiego. No ale dobra, to już możemy, to już możemy akurat sobie już zostawić tak jak jest. Nic się z tym nie stanie. Ciekawe, że yy, Że wydanie niemieckie, a nie, a nie inne. W ogóle wcześniej ta gra kosztowała więcej, więc no, ceny gier czasami spadają, no, czasami nie muszą się przyjmować na rynku. To co, otwórzmy sobie. Zobaczmy, zobaczmy jak to tam wygląda. Jest tam jeszcze wersja ze steelbookiem, ona tam kosztuje, o ile dobrze pamiętam, z dwieście złotych. Jest też wersja kolekcjonerska, wiem o tym, tak, tam ona w ogóle jest cholernie droga i są różne świry na ten temat. Będę miał z niemieckim oznaczeniem U S K. A, nie wiem, czy mi to przeszkadza jakoś. Nie bardzo. Zobaczymy. Tego kodu nie możecie zobaczyć. Muszę zobaczyć, co to jest. Aha, to jakieś dodatki. Jakiś dodatek do gry. Jakieś żetony. Jakieś... Jakieś bilety. Aha, bo tam w, w grze są bilety. Dobra, to i tak yy, ja to postaram się w miarę wykorzystać. No, płytka powinna być raczej w tym idealnym stanie. No i słuchajcie, za ten kawałek gry, za ten kawałek gry nie dość, że ludzie dali pieniądze na Kickstarterze, gdzie się złożyli na sześć milionów dolarów, wszyscy razem, nie wiem ile tam łącznie osób, chyba pięć tysięcy osób się złożyło, to jeszcze, to jeszcze wam powiem, że na tą grę niektórzy czekali prawie dwadzieścia lat. osiemnaście lat czekali, żeby się dowiedzieć, co dalej w tej trzeciej części, a i tak trzecia część nie wyjaśnia wszystkiego. To i tak jest kolejny odcinek z życia, nie? Kolejny odcinek z życia Ryu, a i tak nie dowiecie się wszystkiego. I tak to jeszcze nie jest koniec, nie? Bo tak jak pewnie dobrze pamiętacie, cała saga, cała opowieść Shenmue ma być rozdzielona na szesnaście e, epizodów. Pierwszy rozdział znamy, tak? Jest w pierwszej części. Drugi nie był opublikowany, był w komiksie. Natomiast trzeci, czwarty i piąty był w dwójce. Natomiast ten w trójce jest tylko i wyłącznie szósty. Więc jeszcze, tak jakby nie patrząc, trochę zostało, nie? No cóż, mówi się trudno. Jeszcze, jeszcze, jeszcze się dowiemy. Więc za jakiś czas postaram się zrobić streama z tej gry. Czy chcecie streama z tej gry, dajcie znać. Ja jestem chętny na wasze propozycje. Jestem ciekaw, czy będziecie chcieli sobie zobaczyć ten tytuł. Wiem, że u kogoś wiedzieliście, ale myślę, że u mnie nie będzie to żadnego problemu. dwadzieścia sześć gigabajtów Mindesz, Mindesz, Mindeste, Mindesz, min, co? Mindesz, <laughs> co? Mindestens? Nie wiem, czy S po niemiecku w środku wyrazów wymawia się jako szy czy S, nie wiem. Jak ja lubię ten niemiecki. Under Unterstütz. Albo Vibrac-, vi-, Vibration Funktion. Video Ausgang. Jak ja to lubię, nie? <laughs> Świetny ten niemiecki jest, naprawdę. Znaczy świetny, no, w wymowie jest taki, wiecie, agresywny. Brzmi jak ka- każde słowo po niemiecku, to ktoś to powiedział, ale ja to powtórzę i ja się z tą osobą całkowicie zgodzę, że każde słowo po niemiecku brzmi jak nakaz rozstrzelania. No bo w zasadzie to jest taki okrutny trochę język, nie? Ale powiem wam szczerze, tak patrzę na to wydanie, nawet fajnie mieć wydanie w innym języku niż angielskim, powiem wam szczerze. Jestem przeciwnikiem tego, racja, ale warto mieć. Chociaż żeby wiedzieć, jak to wygląda mniej więcej. No i wiem. Wygląda to paskudnie, ale dobra, nieważne. W takim razie na nowy rok będzie Shenmue trzy na live streamie. Może nie raz, może nie dwa, kto wie. Bardzo was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Co sądzicie? Czy to cena była straszna, czy okej? No to sami zadecydujcie. Eee, życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Jakość materiałów, mam nadzieję, do tego czasu się poprawi. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dajcie znać, co sądzicie o tytule. No i do zobaczenia.